Cześć, jestem Witek i witam Was na kanale podlewane.pl. W tym filmie chciałbym Wam odpowiedzieć na pytanie, czy warto poświęcać swój czas i wiązać trawy ozdobne na zimę. Zapraszam do oglądania. Najlepszym terminem na ścinanie traw ozdobnych jest wiosna, a większość traw w naszym klimacie niestety na zimę zasycha, ich cała część nadziemna obumiera. I jesienią pojawia się pytanie, czy zabezpieczać i właśnie wiązać te trawy, a może zostawić je same sobie, tak jak to. Ale po co w ogóle wiążemy takie trawy ozdobne? Po pierwsze, trawka związana wygląda ładniej, nie kładzie się. Drugim powodem jest to, że te zasuszone pędy mogą się wyłamywać i wędrować po naszym ogrodzie. Trzecią sprawą jest to, że wpadający tutaj do środka tej kępy śnieg niekorzystnie wpływa na zimowanie tej trawy. No i łatwiej nam taką trawę będzie ściąć wiosną, jeśli ona będzie związana. Ale spójrzcie sami w praktyce, jak to wygląda. Wiązanie traw ma zarówno tyle samo przeciwników, co zwolenników. Jednak spójrzcie sami, jak wygląda ta trawka, która nie została związana. Bardzo brzydko nam się tutaj położyła. Nie wygląda to ładnie nawet w zimę, kiedy nie spędzamy w tym ogrodzie czasu, przechodząc koło takiej trawki, lepiej by wyglądała, jakby była związana. W tym miejscu widać właśnie to wyłamywanie się liści traw. Zobaczcie, ile bałaganu może narobić taka niezwiązana trawka. No i oczywiście w grę jeszcze wchodzą walory estetyczne. Tutaj mamy niezwiązaną trawkę, a po mojej lewej związaną. Według mnie ta wygląda dużo lepiej. Czy wiązać trawy ozdobne? Każdy na to pytanie będzie musiał odpowiedzieć sobie sam we własnym zakresie. Dużo zależy też od konkretnej odmiany, ponieważ na przykład te niewysokie miskanty dobrze sobie radzą, widać, że pędy się nie wyłamują, a trawa się nie pokłada. W tym całym wiązaniu kosztem, jaki poniesiemy, będzie nasz czas i praca. I jeśli tego czasu nie mamy tak dużo, by na przykład związać wszystkie trawki w naszym ogrodzie, poświęćmy go na te, które najbardziej tego potrzebują, czyli tak jak tutaj te, które są troszkę mniej odporne na mrozy, jak ta trawa pampasowa, lub takie, przy których zauważyliśmy, że we wcześniejszych latach się pokładały lub wyłamują się z nich pędy zimą. Na dziś to tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Wszystkie ważniejsze informacje znajdziecie na dole w opisie filmu, a ja już się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!